Komisja konkursowa oceniła wszystkie zgłoszone projekty, wybrała zgodnie z regulaminem trzy ich zdaniem najładniejsze, najciekawsze i teraz głos należy do mieszkańców. To właśnie mieszkańcy, internauci ocenią, który z nich będzie zrealizowany w formie właśnie muralu historycznego, bo taka jest idea konkursu, żeby jedna z ścian bialskiej kamienicy została takim właśnie muralem udekorowana i dodatkowo była pewną informacją na temat historii miasta i była jego pewnego rodzaju wizytówką. Prac na konkurs wpłynęło 7. Warunkiem takim podstawowym było odniesienie do historii miasta. Oczywiście również, tak mam nadzieję, komisja oceniała wartość artystyczną danego muralu i dlatego mamy wybrane trzy najciekawsze murale. Na pierwszym z nich mamy panoramę miasta, inny przedstawia z kolei dawny zamek Radziwiłłów. No i jest jeszcze mural, który przypomina nam o tym, że w dwudziestoleciu międzywojennym tutaj działała Podlaska Wytwórnia Samolotów, więc który z nich zostanie oceniony jako najciekawszy, najlepszy, to już decyzja w rękach mieszkańców.